Nie można dotykać mchu. Za podeptanie mchu grozi kara $300. I do zobaczenia już w Nowym Jorku. Pa, pa.
Widziałeś te karaluchy takie wielkie tam?
Nie było.
Jak to nie?
Nie było.
Były. Oj, o ile no.
Tak? O. No dobra. Kończymy na dziś. Dla mnie to po prostu jest ciężkie do ogarnięcia umysłem. Kochani, a dzisiaj Was witamy. Idziemy oglądać wodospady, Bushkill, wodospady. Będziemy mieli właśnie taką traskę, gdzie jest aż 8 wodospadów. Najpierw tutaj jest jakiś welcome center. Idziemy zobaczyć. I oczywiście są różnego rodzaju pamiątki, tylko powiem Wam, że wolałabym, żeby takie coś było zrobione przez jakiegoś miejscowego tutaj artystę, rzeźbiarza, niż jakiś taki odlew chiński. Jak byliśmy właśnie w Tennessee kiedyś, to naprawdę chciałam sobie kupić jakąś rzeźbę i nie mogliśmy po prostu znaleźć, bo wszystko było z Chin. A ja z chęcią bym mogła zapłacić nawet więcej, tylko żeby to było właśnie zrobione przez jakiegoś lokalnego artystę. Powiem, to jest taki standard, wszystko podobne, tylko od miejsca zmieniają się napisy na bluzach, chociaż jedna bluza była troszkę inna niż wszystkie, bo ma taki fajny nadruk. Inny, nienaklejany, taki kocykowy. Dobra, to my idziemy na szlak. Tutaj wejście do tego parku jest płatne. Zaraz sprawdźmy, jaka jest kwota. I kochani, zobaczcie, to są ceny. Wejście $22. Powiem, że nawet sporawo.
So there's 4 trails in the park.
Dla dzieci jest za 12. Mam nadzieję, że będzie warte wejście, bo wydaje mi się, że nawet jak na taki park, jednorazowe wejście $22 to sporawo, nie? Tutaj, kochani, widać, że to jest bardziej skomercjalizowane, bo zobaczcie, taka ścieżka. Ludzi jest dużo, parking jest duży, sporawy. Ludzi jest sporo, dzisiaj jest wtorek. I powiem Wam odnośnie tych cen. Dlatego się zdziwiłam, bo na przykład jak jedziemy gdzieś do jakiegoś parku narodowego, to można wykupić taką wjazdówkę. Przeważnie wjazdówka do parków narodowych kosztuje $30, tak mniej więcej. I można na przykład wjazd jednego samochodu. Tak więc w tym samochodzie, jak my w trójkę jesteśmy, no to płacimy wtedy za taki wjazd $30. Ale opłaca się wykupić kartę wstępu do wszystkich parków narodowych. Wtedy taka karta kosztuje $80 na rok i możesz wjeżdżać i wyjeżdżać ile chcesz. Tak więc dlatego tutaj mnie to tak dosyć zdziwiło, bo za osobę jest $22. Tak więc wydaje mi się, że to jest sporawa cena w porównaniu do parków narodowych.
Czyli idziemy najpierw do tego głównego wodospadu, a potem będziemy właśnie robić pętelkę. Najpierw idziemy po schodkach w dół. I jesteśmy przy głównym wodospadzie. Mam nadzieję, że mnie słychać. I widzę, że tutaj jest kawałek i tam dalej pozostała część. I jesteśmy już przy kolejnym wodospadzie. Cały czas jest tutaj, takie są porobione chodniczki. Powiem Wam, ładne widoki, ale tak jak Wam mówiłam, jest to naprawdę dość takie skomercjalizowane. I dużo ludzi. Myślałam, że bardziej dzikie. Nie wczytałam się za bardzo w opis wcześniej, tylko wiedziałam, że są wodospady. Kilka informacji i nie można się kąpać. Trzeba pozostać na ścieżce, ale wybieramy oczywiście tą dłuższą ścieżkę, bo tutaj jak szliśmy, można było od razu, o tam sobie szliśmy, zakręcić do góry i już do wyjścia. A to nam może zajęło raptem no 18 minut z przerwami chwila, można nawet to w 10 minut obejść i potem już wracać do wyjścia, tak więc wybieramy oczywiście dłuższą trasę, idziemy potem tam do przodu, w lewo i przez las. Tak więc tutaj jest już o wiele przyjemniej niż na tych ścieżkach.
Teraz, kochani, idziemy przez las, ale powiem Wam takie moje przemyślenie. Nie no, ładnie tutaj jest i nie żałuję, że przyjechaliśmy, że wyszliśmy tutaj, jak już tutaj jesteśmy. Ale gdybym była w okolicy i miała tutaj jeszcze raz przyjechać, to wolałabym nawet na te górki, co wczoraj chodziliśmy, sobie pochodzić. Bardziej naturalnie i bardziej naturalnie i dziko. Ta pierwsza widoki miała piękne, druga też. Fajnie przez las, mało ludzi. Tutaj jest taki, no, już powtórzę milionowy raz, bardzo komercyjny. Też tutaj kawałeczek idziemy, ale <laughs> jest tyle zakazów w tym parku. Jakby była nawet taka tabliczka, że wiecie, jak ustawiają te kamyczki jeden na drugim, to gdyby takie coś ktoś zobaczył, że ktoś ustawił, to żeby to po prostu zniszczyć, rozłożyć te kamyki, bo było napisane, że jak kamyki tak stoją <laughs> jeden na drugim, to duża erozja się dzieje. Nie można dotykać mchu, łamać. No oczywiście, no ja rozumiem, nie niszczy się przyrody, ale wszystko tak restrykcyjnie. Za podeptanie mchu grozi kara $300. No ale powiem Wam, jest fajnie, jeżeli ktoś będzie, to warto przyjechać, ale tylko raz odhaczyć i więcej nie ma sensu. A tu właśnie jeden z kolejnych wodospadów, trochę prześwietlony, ale coś widać. Ten jest naprawdę ładny i powiem Wam, że już tutaj troszkę jest mniej też ludzi, bo trzeba <laughs> kilka schodków zejść na dół. Tam wyżej też był taki jeden wodospad, też tam dosyć ładny i tam też mało kto skręcał, tylko robią tą traskę i dużo ludzi nie dochodzi, nie wiem dlaczego, a to jest tylko kilka schodków.
Tutaj chciałam Wam pokazać, jak mapka wygląda. No, troszkę widać, ale się odbija właśnie. Chmurki się odbijają. Tak więc zmykamy już do samochodu i ruszamy do Nowego Jorku. Mamy godzinę chyba pierwszą. Półtorej godziny, akurat do 2:30 mamy parking. Tak więc dzięki za spacer przy wodospadach i do zobaczenia już w Nowym Jorku. A my jedziemy teraz do Nowego Jorku już. I po drugiej stronie na autostradzie nic nie jechało. Jechała nawet straż pożarna pod prąd. Tam ta cała nitka stoi. O, nie widać wam teraz ciężarówkę. Maja mówi, że się coś paliło. Ono rzeczywiście aż tam w górę? W las? Może kogoś, no nie wiem. Ale dużo tych służb tu jest. No, spalił się.
Oj, oj, oj.
Nawet dwa. A tam w górę, bo las się zaczął palić.
Popatrz, jaki spalony to.
No, dwa. I tutaj jeszcze... A to wszystko jest zablokowane.
Weź teraz w tym korku stój, mama.
Ojejku, ale ile tych służb przyjechało?
Tutaj nie pojechał.
Nieźle. No dlatego my też chwilkę w korku jechaliśmy. No a z drugiej strony po prostu utknęli, nic się nie ruszy. Ciekawe, jaki długi jest w drugą stronę ten korek. No, a my jesteśmy właśnie w drodze do Nowego Jorku i zostało nam 56 minut, 29 mil, tak więc my też trochę gdzieś w korku stoimy, ale wjeżdżamy samochodem na Manhattan, tak więc dlatego pewnie.
This is as good a day as any to start the rebuilding of life.
Kochani, szybki rzut na pokój. Łazienka, dwa łóżka, piękne przywitanie.
I widok. Taram! Fajny. Zaczynamy przygodę w Nowym Jorku. Jeszcze szybciutko z tej strony i wpuszczam resztę do pokoju, bo czekają, aż Wam nagram. Ojej, ja chcę wejść. Dzięki. Kochani, a my już byliśmy właśnie w hotelu, jak widzieliście, byliśmy też się przespacerować. Maja już na krótkich zakupach, nie? Była. Byliśmy też, no, jechaliśmy sobie właśnie tutaj metrem, przyjechaliśmy, jesteśmy teraz w dzielnicy Soho i czekamy na stolik, bo jesteśmy mega głodni, od śniadania nic nie jedliśmy. Tutaj mamy akurat, co będzie można zamówić. Czekamy jeszcze chwilkę na stolik i będzie w końcu jedzenie. Co to za palce mi tutaj wychodzą? To jest ta osóbka, która nie chce się pokazać. Nasz gość z Polski. Ale kiwa wam paluszkiem. Pokiwaj wszystkim. Może całą ręką. Nie? Paluszek wystarczy?
They open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within. Today and not tomorrow, there's no time to borrow. Today is a good day to live. This morning has a clear light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind
My, kochani, dzisiaj mega na spokojnie, bo troszeczkę później przyjechaliśmy, niż mieliśmy przyjechać. I sobie teraz chodzimy, spacerujemy. Kochani, teraz jeszcze w związku z tym, że hotel mamy, nie wiem, jakieś maks 10 minut piechotą od mostu bruklińskiego, to przyszliśmy sobie wieczorową porą. Idziemy się przejść. Szkoda było nie skorzystać jeszcze dzisiaj ze spaceru, ale powiem wam, że już nie wiem, ile mam kroków, tysięcy. Jak dojdziemy do hotelu, to wam powiem.
Fajny klimat i nie jest tak gorąco. Powiem Wam, że nawet jakiś sweterek może lekki by mi się przydał. Oczywiście nie marznę, ale jakbym miała, to też bym się nie przegrzała. Jest naprawdę przyjemnie, jak na Nowy Jork o tej porze roku. Czasami czy tutaj, czy w Chicago, to wilgotność i gorąco jest tak, że nawet w nocy nie ma jak tchu złapać.
Tomorrow, today is a good day to live. This morning has a clearer light as any to see the horizon in the far. Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind,
Kochani, my już wracamy do hotelu. Mamy 26 tysięcy kroków. Maja z Michałem za mną. I powiem Wam, my jesteśmy tutaj w tej finansowej części Manhattanu. I właśnie tak szliśmy i rozmawialiśmy, bo widzieliśmy, jak już wcześniej przechodziliśmy.
Widziałeś te karaluchy takie wielkie tam?
Nie było.
Jak to nie?
Nie było.
Były? Oj, to ile no.
Tak? O. Ale widzieliśmy pana, który leży na ziemi i no widać, jest cały schorowany. I teraz szliśmy w tym samym miejscu, on tam dalej leży. I to dla mnie jest takie trochę niepojęte, jak to wszystko działa. Ludzie cały dzień tam chodzą. Potem gdzieś jeszcze innego też widzieliśmy, jak leży. I kiedy to jest taki czas, kiedy tak coś się w ogóle dzieje, że tak człowiek no potem jest w takim stanie, to nie wiem. <laughs> No dobra, kończymy na dziś. Dla mnie to po prostu jest ciężkie do ogarnięcia umysłem. Do jutra, buziaki. Kochani, żeby nie zakończyć takim niemiłym akcentem, znaczy nie wiem, czy niemiłym, ale to jest taki ciężki akcent dla mnie, tym bardziej jakoś tak, nie wiem. To przyszliśmy sobie jeszcze zobaczyć u góry, jest takie patio, gdzie są też leżaczki, można się poopalać. Budyneczki tutaj widać.
Się mogę opalać.
No, można się opalać. Tutaj jest właśnie nasz hotel. My jesteśmy i to właśnie z tej strony mamy pokój. Jesteśmy na 20. piętrze. Przyszliśmy właśnie zobaczyć, jak wygląda siłownia, bo chcielibyśmy skorzystać sobie. No, tak więc teraz już się z wami żegnam. Dobranoc, buziaki, papa. Pa.
edge.